Pelet z łuski słonecznika osiem milimetrów. Idzie bez problemu w piecu Seko. Ignis trzydzieści dwa K W, dwa w jednym. Jak widać. Popiół to jest pyłek dosłownie. Ciepło jest. To jest aktualnie wydajność dwa kilo około na go-, na godzinę, tak pokazuje sterownik. Zaraz mogę pokazać. Proszę bardzo. Bo to są zbyt, zbyt duże, muszę je zmniejszyć. Ale tak to e, za bardzo spada. jeden, trzy. To jest tutaj właśnie widać tysiąc siedemset około obrotów, e, pięćdziesiąt siedem stopni, czterdzieści stopni podogłówka. I teraz wodę grzeje, bo po prostu włączyłem ją teraz. Więc no, daje radę, jak widać, bez problemu, tylko że jest taki problem, że do zbiornika mało wchodzi, bo wchodzi zaledwie około stu dwudziestu kilo, wody dosłownie aż tu, tu, no, tutaj, tutaj, no nie, ale pali się zajebiście. Jest to trochę dużo od sortu, że tylko pyłu jakby, a to nie przeszkadza, idzie.